Wielkanoc jest, przede mną cel, suto zostawiony stół, baby i zmielony ser, jaja, biegnący chór. Mam przejedzenia stan, w majonezie widzę cały świat. I choć lukru też już dosyć mam, nie powiem stop, nie powiem pas. Chcę unosić się na wietrze, ale ważę trochę więcej. Idę tam, gdzie dokładki są. Daj mi jaj, dokładkę daj. Święta cieszą mnie milionem dań. Chowam w brzuchu tuzin bab. Nawet jeśli zwykle dietę masz, w święta możesz tak jak ja. W życiu jednak jeszcze liczy się cały przedświąteczny stres. Jak chcesz sobie wielkanocnie ty, ale najpierw okna myj.
Brawo!